Podejdźcie, proszę! Pewnie widzicie tu kilka nowych twarzy. Dziś stawiają pierwsze kroki w kierunku dołączenia do pierwszego zespołu. Droga do tego celu może być długa, więc zasługują na gorące powitanie. W porządku? Super. No dobra, teraz ty.
Mamy sygnalizację, że będzie zmiana. O, i zobaczymy na boisku debiutanta.
To dla niego wielki dzień. Dzień, o którym marzy każdy, kto wkłada mnóstwo serca w to, żeby się znaleźć na profesjonalnej murawie. Jedynie on wie, ile go to kosztowało. Oby tylko udźwignął presję oczekiwań.
Okazja, jak marzenie! Proszę Państwa, strzela gola w pierwszym występie w tym zespole. To się nazywa debiut.
Widzimy na powtórce, jak silny był tak naprawdę ten strzał. Nawet gdyby bramkarz próbował to złapać, nie zdołałby utrzymać takiej piłki.
Gramy od środka, jest 2-0.
I zdobywa piłkę. Teraz tylko dobrze to rozegrać. Teraz może być ciekawie. Dobre ustawienie. Udało się zablokować to dośrodkowanie. Czy strzeli? Co za interwencja! Odbita piłka, nie ma bramki. Dobry teraz odbiór na połowie drużyny przeciwnej. Pewna interwencja. Wydaje się, że łatwa, ale to zasługa dobrego ustawienia.
Przewidywać zagrożenie też trzeba umieć, żeby być zawsze we właściwym miejscu.
Żelazna wprost defensywa. Niebezpieczeństwo zażegnane.
Przerywają dobrze zapowiadający się atak.
I to tyle z tej akcji. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Kontra. Muszą się szybko cofać. Mogło być groźnie, ale tu był spalony. Do końca regulaminowego czasu pozostało 5 minut. Ależ teraz będzie okazja! Broni, ale piłka w grze. Sędzia przerywa grę. Był tam jednak offside. Pressing przynosi efekty. Znowu mają piłkę na połowie drugiego zespołu. A tak udaremniony obrońca był na posterunku.
W idealnym momencie.
Znakomicie teraz przejmuje piłkę. Okazja! Nie zepsuć tego! Nadal bardzo groźnie. Co teraz? Gol! Ależ znakomita postawa w debiucie! To jego druga bramka!
Teraz możemy zobaczyć to wszystko na powtórkach. Warto też zapytać, co się stało z linią obrony, że pozwoliła na taki rajd, ale nie odbierajmy zasług przy zdobyciu tej bramki. Brawo!
Daniel może rozprowadzić akcję podaniem. Więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie. Dobry przechwyt. Ich plan spalił na panewce. Oj, soczysty był to strzał. Naprawdę było blisko gola.
Czyli już sędzia gwizdże ostatni raz, proszę Państwa, formalnie przypieczętowując zwycięstwo drużyny gospodarzy.
W dzisiejszym meczu drużyna udowodniła swoją wyższość, po prostu wyglądała dużo lepiej w ofensywie. Cóż, pewne i zasłużone zwycięstwo.
Wykorzystują przerwę w grze do przeprowadzenia zmiany.
Świeże siły, żeby dowieść to nieznaczne prowadzenie do końca, do którego już coraz bliżej.
Zagrywa teraz piłkę w szesnastkę. To nieudana interwencja. Zapowiadało się nieźle, jednak nie tym razem. To może być groźne. Będzie kontra? Teraz, czy dobrze to wykończy? To jeszcze nie koniec. No, gdyby to wpadło, byłoby już po meczu. Naprawdę dobra okazja, by podwyższyć wynik.
Dobrze, że wciąż próbują, ale bardzo niecelnie tym razem.
I teraz może znajdzie kogoś do zagrania. Tak, teraz środkowe formacje obu zespołów mają... Uwaga, będzie szansa bramkowa! Uwaga, wciąż niebezpiecznie! Nie do wiary! Nie dziwi mnie teraz jęk zawodu płynący z trybun. Mimo akcji sam na sam bramki nie ma.
Strzał był potężny, ale trzeba jeszcze trafić w bramkę.
Pressing pozwolił odebrać piłkę blisko bramki. No nie, bramki nie będzie.
Cóż, z taką celnością trudno będzie o gola.
Kibice w niepewności. Jedna bramka przewagi nie daje marginesu na błąd. Do końca jeszcze 5 minut. Wciąż mogą to zremisować, ale blisko do końca. To może być ostatnia okazja. Nie taka zła próba wyrównania. Tym razem niecelna, ale ważne, że próbują.
Nie kapitulują i usiłują nawiązać walkę. To pochwalam.
Traci tę piłkę.
Bardzo dobry przegląd gry. Świetna interwencja.
Zobaczmy, jakie rozwiązanie wybierze. Będzie ostateczny cios. Mogło być już po meczu, ale dzięki tej kluczowej interwencji wciąż pozostają w grze.
Dobra obrona, remis wciąż jest w zasięgu.
Tym razem szybkie rozegranie. Niezły, przemyślany atak. Sędzia przerywa tę akcję. Mamy spalonego. Przejęcie piłki obok bramki. Pressing się opłacił. Daniel. Zdecydowane, twarde wejście teraz. Do regulaminowego czasu gry doliczamy minutę. Uwaga, udany przechwyt teraz. Podejście wyżej. I mamy koniec meczu. A na trybunach wyraźne niezadowolenie.
Sędzia pokazuje, że można teraz dokonać sygnalizowanej wcześniej zmiany.
Może te świeże siły pomogą im objąć prowadzenie. Ciekawe, jak zareaguje drużyna przeciwna.
Nie zdołali utrzymać się przy piłce. Na skrzydle jest sporo przestrzeni, może zaatakować. Szansa, czy przełamie impas? I mamy pierwszą bramkę! Nie byliśmy pewni, czy ten moment w ogóle nadejdzie, ale jest! Doczekaliśmy się!
Bezbramkowy remis utrzymywał się za długo, ale końcówka może być bardzo ciekawa. Rywale muszą odpowiedzieć. Ależ udało im się ich rozpracować i zyskać przewagę liczebną. O wiele spóźniona reakcja obrony i niestety, jak się traci głowę z tyłu, łatwo o stratę bramki.
Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Nie, tak grać nie można. Sędzia pokazuje żółtą kartkę i udziela ostrzeżenia.
Oby skutecznego.
O, uwaga, ta akcja ma potencjał. Uwaga, będzie szansa, będzie ciekawie. Bramka! Piłka znowu w siatce! Doskonały moment tego meczu. Czy za chwilę dołożą kolejne trafienie?
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole. Jeśli ktoś choć raz w życiu stał na bramce, to wie, że w takiej sytuacji jest się bez szans. Powiedzmy sobie to jasno, bo co można tu zrobić, kiedy się staje w obliczu dwukrotnej przewagi liczebnej?
Aktualny wynik to 2-0. Gramy dalej. Niezły pomysł na rozegranie. Jest szansa? Tak jest! Mamy kolejnego gola! Przypieczętowują okazałe zwycięstwo. Nie ma złudzeń, kto jest lepszy?
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach. Golkiper niewiele tutaj mógł uczynić. Rozklepali go 2 na 1. Koronkowa akcja ofensywna.
Na szczęście dla przegrywającej strony zbliżamy się już do końca tego jednostronnego spotkania. Może być groźnie, przedziera się. Ależ ma okazję! Obrońca górą nie pozwolił tutaj na strzał. Pressing pozwolił odebrać piłkę blisko bramki. Proszę, odważna i skuteczna interwencja. Przed nami ostatnie 5 minut regulaminowego czasu gry. Rywale przejmują piłkę. Wypieszczone podanie. Gol wisi w powietrzu! Kosmos! Co tu się dzieje? Znowu gol! A zatem 4 bramki przewagi.
Teraz możemy jeszcze raz przyjrzeć się ostatniej fazie tej akcji bramkowej. No właśnie, to była dwójkowa akcja i można było sobie wybrać, kto umieści piłkę w siatce. Bramkarz bezradny, słowem, to musiał być gol.
Gramy dalej, już 4-0. Doskonały odbiór w dobrym momencie. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Muszą teraz wracać, będzie niebezpiecznie. Przechwyt, groźnie, może strzelać. Teraz mogą się rozpędzić. Teraz tylko trafić. Orety, z tak bliska strzał, ale nie w bramkę, tylko w jej obramowanie.
Za dużo siły, za mało precyzji.
No tak, proszę Państwa, ta zmiana nie jest zaskoczeniem. To nie był dobry występ. Nie było wiele przerw, więc tylko minuta doliczona.
I zadziałał ten pressing blisko bramki. Co teraz? Przechwytuje w idealnym momencie. Tu już nic się nie wydarzy. Koniec meczu, proszę Państwa. Drużyna gości nie poradziła sobie dzisiaj.
Dużo teraz pracy przed sztabem trenerskim, który będzie musiał pozbierać drużynę po tej porażce. Czegoś zabrakło w tym meczu, przede wszystkim w obronie.